Cześć, witam Was bardzo serdecznie. W niniejszym poradniku zobaczycie, jak postawić swój własny serwer dedykowany dla Call of Duty Modern Warfare trzy, tak żeby był on widoczny w, w internecie lub w sieci LAN. Jednak warunek jest taki, że jeżeli chcecie, żeby był on widoczny w internecie, musicie posiadać tak zwane publiczne lub zewnętrzne I P, bo inaczej nikt waszego serwera nie zobaczy i pozostanie Wam jedynie sieć lanowa. Dobra, żeby, żeby uruchomić swój serwer dedykowany, albo inaczej, zanim go w ogóle uruchomimy, wejdźmy, obejrzyjmy jego pliki konfiguracyjne. Pliki konfiguracyjne znajdziecie w katalogu Steam. Ja mam go akurat w innym miejscu niż na dysku, na dysku C, mam go na dysku D, ale to nie ma znaczenia. Wchodzicie do głównego folderu Steam. W tym folderze ujrzycie właśnie taką mniej więcej zawartość, jak tutaj. Wchodzicie do katalogu Steam Apps, następnie do katalogu Common i odnajdujecie tutaj Call of Duty Modern Warfare trzy i mniej więcej takie pliki właśnie powinny Wam się ukazać. Główne pliki konfiguracyjne serwera są w folderze admin i mamy tutaj trochę tych plików konfiguracyjnych. Każdy z nich da się otworzyć przez notatnik. Ja już sobie ustawiłem notatnik jako domyślny program. Dla nich dlatego mają troszeczkę inne ikonki zapewne niż u Was. Każdy z tych plików odpowiada jakby za inny tryb gry, za, tutaj znajdź i znajdź i zniszcz, sabotaż i tak dalej. Jednak nas będą interesować głównie dwa pliki. Przede wszystkim serwer C F G i default D S P L. W pliku default D S P L, otwórzmy go sobie, znajdziecie całą listę map dostępnych w grze, włącznie z trybami rozgrywki. I to właśnie w tym pliku ustawiamy tak zwaną rotację map, czyli mapy, które pojawią się na serwerze. Główną rotację ustawia, wpisuje się tutaj na samym dole. To jest taka jakby przykładowa rotacja, która jest domyślnie w grze. Ja, żeby tutaj nie motać, nie będę nic zmieniać, tylko uruchomimy serwer właśnie w takich domyślnych ustawieniach. No i tutaj macie rozpiskę map, tutaj macie rozpiskę trybów gry. Tutaj tak jakby prawdopodobieństwo, czy ta mapa się pojawi, czy nie. No i tutaj już się głównie rozpisuje. Tutaj mamy pierwszy tryb gry Team Deathmatch, mapa taka z takim trybem, prawdopodobieństwem jeden. Im wyższa cyfra, tym większe prawdopodobieństwo, że dana mapa wystąpi na serwerze. Przynajmniej tak wynika z mojego doświadczenia.
Jednak zostawimy to domyślnie, więc nasz serwer będzie miał mapę alfa, mapę bot, mapę bravo z takimi trybami rozgrywki. Więc tutaj generalnie nic nie zmieniamy. Jeżeli chcecie sobie pogrzebać, to tam wszystko jest ładnie rozpisane. Przejdźmy teraz do pliku serwer C F G, który wygląda następująco. Jedyne co... Yy, może za chwilę. Yy, albo nie, no jedynie co w nim zmieniłem, yy, to nazwę serweru, bo normalnie było Modern Warfare trzy, ja sobie wpisałem A A A A A F F F, żebym go mógł później roz-, na-, znaleźć na liście serwerów. A tutaj plik też jest bardzo ładnie skomponowany. Wszystko jest ładnie opisane, co do czego, z jakim parametrem uruchomić. My uruchomimy serwer na internecie, więc wszystko zostawiamy tak jak jest. To, co tu jest wpisane, nie ma znaczenia, bo to są tak zwane parametry, yy, z którymi uruchamia się serwer. Później wyjaśnię dokładnie, yy, jak te parametry działają. Yy, Nas interesuje tutaj ta część, trochę niżej. I przede wszystkim tak. Tutaj wpisujemy nazwę swojego serwera, tutaj wpisujemy jakby nazwę pliku, w którym jest rotacja map, on się nazywa default i tak też nazywa się właśnie ten plik default, więc zostawiamy tak jak jest. Tutaj wpisujemy maksymalną liczbę graczy, ewentualne pasło, ewentualne hasło do serwera. Niżej tutaj tak zwane pro-, sloty zarezerwowane, prywatne, hasło Rcona, ustawienia serwera głosowego, zero to nie, jeden wolny czat, dwa czat drużynowy, on jest domyślnie, czy można głosować i tak dalej, i tak dalej. Jest tu parę takich parametrów, które domyślnie są dobre, dobrze ustawione, ale jak ktoś chce się bawić, to się może bawić. Ja zostawiam tak jak jest. Zmieniłem tylko nazwę serwera A A F F F, żebym go mógł szybko gdzieś tam znaleźć na tej liście i pokazać Wam, że to faktycznie działa. No. Tutaj właśnie wrócimy teraz do, do tych parametrów. Jeżeli bardzo chcemy, żeby serwer był wyłącznie lanowy, musimy sobie ten parametr skopiować. Zaraz Wam powiem, o co chodzi. Dobra. Odpalamy Steama, ja już sobie oczywiście go włączyłem. Z tej listy, jak mamy normalnie rozpiskę gier, wybieramy sobie narzędzia i odszukujemy na narzędziach Call of Duty Modern Warfare trzy Dedicated Server. Wystarczy tak naprawdę wcisnąć na nim prawym przyciskiem, wcisnąć zagrać, żeby serwer odpalić, ale jeżeli ktoś bardzo chce uruchomić serwer tylko na lanie, to właśnie tutaj mamy parametry, które należy podać. W tym wypadku serwer lanowy to jest jedynka. Wtedy kopiujemy sobie tą linię set dedicated jeden.
Klikamy sobie tutaj prawy właściwości, parametry startowe, wklejamy. To jest właśnie ten parametr, dajemy OK, zamknij. Jak uruchomimy serwer, wtedy on się uruchomi już tylko na lanie. No ale w tym poradniku nas interesuje serwer w sieci internet, a nie tylko w lanie, więc pozbywamy się tego parametru, bo nie jest on tam potrzebny. Domyślnie jest to internet, więc tak też to zostawimy. No w sumie to wszystko, jeśli chodzi o same ustawienia serwera. Wiele tutaj nie, <laughs> w zasadzie prawie nic nie zmieniliśmy, tylko to tak omówiłem. Dobra, odpalmy ten serwer. Serwer się teraz będzie uruchamiać. No, chwilkę to może potrwać. Mam nadzieję, że nie za długo. O. Pojawia nam się konsola. Kto grał w starsze części Call of Duty, to na pewno dobrze zna tą konsolę. Konsola z reguły przy uruchamianiu zatrzymuje nam się na Executing Server Config. Domyślnie jest to serwer C F G. Żeby uruchomić serwer dalej, żeby ruszyła ta cała rotacja map i żeby serwer był widoczny, musimy dopisać ręcznie tu w konsoli rotate. O, serwer nam się odpala. Jak widzicie, wszystko ruszyło, załadował mapkę o takiej nazwie. Podał też I P serwera, dla jakby ktoś miał potrzebny, potrzebę komuś podać razem z portem i serwer już jest odpalony. Teraz już wystarczy uruchomić grę i zaraz Wam pokażę, jak zrobić, żeby wejść na taki swój własny serwer dedykowany. Jednak chciałbym zaznaczyć bardzo ważną kwestię, jeszcze wrócimy do konfigu, że musimy mieć odpowiednie łącze dla ilości gry, ilości graczy. Ja wpisałem sobie w serwerze, że maksymalna ilość graczy na serwerze to pięć. Domyślnie było bodajże szesnaście wpisane. I wtedy serwer krzyczał, że za dużo, za, za słabe łącze na taką ilość graczy i, w, i serwer się nie uruchamiał. Także musiałem sobie zmniejszyć i wy też weźcie to pod uwagę, jeżeli będziecie stawiać serwer na większą ilość graczy, czy wasz internet po prostu jest w stanie to uciągnąć, bo inaczej serwer wam się nie uruchomi. Dobrze, zatem uruchomimy grę i zaraz wam pokażę, jak wejść na swój własny serwer. Ok, kiedy już mamy uruchomiony multiplayer, e, <coughs> przepraszam, Kiedy mamy uruchomiony multiplayer, wchodzimy w opcje, wchodzimy w serwer dedykowany i te dwie opcje muszą być na tak, domyślnie są na nie, więc ja już mam tutaj ustawione, <clears throat> ustawione na tak, włącz przeglądarkę tak, udostępnij konsolę tak. Escape'em się cofamy i mamy tutaj właśnie wtedy dodatkową zakładkę serwery, wciskamy na nią i czekamy chwilkę, aż się połączy z usługami online. Czasami to jest yy, tak, że trzeba po prostu powtórzyć odświeżenie, że może go nie być tak za pierwszym razem widać, zanim on tam wyśle dane o, swoich, o swoim istnieniu do, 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 do jakiegoś tam serwera, który ich listę całą jakby zbiera. Ale jeżeli wszystko dobrze zrobiliśmy, to nasz serwer zaraz tu powinien się pojawić. Zobaczmy. Już gdzieś tu powinien być. O, jest! Widzicie? Jest nasz serwer A A F F F. Tak jak było na ustawione na pięciu graczy. Także jak widzicie, postawienie własnego serwera dedykowanego w Modern Warfare trzy nie jest takie trudne, jakby się wydawało. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, e, mam nadzieję, że, że Wam pomogłem. Na razie.